Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku, w którym postaram się pilnować, by nie zrobić z siebie totalnego głupa, bo pewnie go tak trochę z siebie zrobię, bo nie mogę się opanować, nie potrafię zwolnić, a gdy nie potrafię zwolnić, to średnio kontroluję to, co mówię i pewnie gadam czasami jakieś głupoty, ale po prostu nie potrafię nad tym zapanować, bo w tej książce zakochałam się na zabój. Chodzi oczywiście o czwarty tom Kronik Krwi Serce w płomieniach, chyba pierwszy tom w tej serii, który tak naprawdę pokochałam bardzo wielką, ogromną miłością, miłością bezgraniczną. Po Magii Indygo, która, wiecie, była okej, nie była zła, ale nie była też wybitna, dobra, przyszedł czas moim zdaniem na doskonałe Serce w płomieniach, albo raczej prawie doskonałe, bo podtrzymuję to, co mówiłam na Facebooku, co pisałam, że okładka jest po prostu okropna, mówi się trudno i żyje dalej, na szczęście wszystko rekompensuje doskonały pod każdym względem środek, dzięki któremu okazało się, że nie jest ze mną tak najgorzej, że nie jestem tak stara, jak myślałam, skoro czytałam to z wypiekami na twarzy, skoro wciągnęłam się w to wszystko tak, wiecie, na maksa. Normalnie podczas lektury tej książki odezwała się jakaś gdzieś tam ukryta we mnie jakaś tam wewnętrzna nastolatka, normalnie Sweet Sixteen. Wiedziałam, że będę gadać głupoty, także przepraszam za to, skupiam się na meritum. Jeśli chodzi o Serce w płomieniach, nie będę przybliżać tego, co działo się w poprzednich tomach, bo to bez sensu. Po pierwsze, o każdym z tych tomów już mówiłam, linki do tych filmików znajdziecie w opisie poniżej. Po drugie, Richelle Mead w każdym kolejnym tomie przypomina o tym, no, co działo się w poprzednim tomie, a ponadto nie ma sensu, żebyście sięgali po Serce w płomieniach, nie przeczytawszy Kronik Krwi, nie wspominając już o Akademii Wampirów, także nie będę mówić, co tam się zdarzyło, bo no to na pewno wiecie, bo nie oglądalibyście tej recenzji, gdybyście nie czytali poprzednich książek. Także jeżeli chodzi o Serce w płomieniach, ta książka różni się od swoich poprzedniczek wprowadzeniem dwutorowej narracji. Z jednej strony mamy tutaj rozdziały z perspektywy Sydney, standard, a z drugiej mamy tutaj rozdziały z perspektywy Adriana Iwaszkowa. Jest to totalna nowość, bardzo ciekawy zabieg, rozdziały te przeplatają się, raz mamy Adriana, raz Sydney, Adriana, Sydney, Adriana, Sydney i tak na przemian, także już mówiłam o tym, że to bardzo ciekawy zabieg, bo po raz pierwszy naprawdę ta część Serce w płomieniach to już 10., tak? 6 części Akademii Wampirów, czwarta Kronik Krwi, a to wszystko traktuję jako jeden twór, także to dopiero no już w sumie 10. część tej serii, w której po raz pierwszy możemy wczuć się w położenie Moroja obdarzonego mocą ducha, bo w Akademii Wampirów zostało to potraktowane tak trochę po macoszemu. Okej, ta więź Rose i Lisy została fajnie opisana, Rose opisywała to, co tam dzieje się u Lisy, odczuwała jej nastroje i tak dalej, ale wiecie, to pikuś przy tym, co jest tutaj, bo właśnie tutaj o tym, jak się dana osoba zmaga z tą mocą ducha, poznajemy z pierwszej ręki. Jest to coś po prostu niesamowitego, bo Adrian tej mocy ducha poświęca tutaj trochę uwagi. W ogóle dzięki tym rozdziałom możemy lepiej go poznać. Jest to po prostu coś niesamowitego, genialna postać. Także jeżeli jeszcze się w nim nie zakochałyście do tej pory, to teraz musicie, nie ma innej opcji. I naprawdę chwała Richelle Mead za to, że wprowadziła tutaj rozdziały z perspektywy Adriana, bo uważam to za największy atut tej książki.
Jeżeli chodzi o całą resztę, no fabuła tej części krąży tak głównie wokół związku Adriana z Sydney. Owszem, no dzieje się tutaj dużo, bo i Sydney robi się coraz bardziej pewna siebie, przechodzi fantastyczną przemianę, sama z własnej nieprzymuszonej woli wkracza w kręgi czarownic, ponadto nie boi przeciwstawić się alchemikom swojemu ojcu, a także użera się tak trochę ze swoją młodszą siostrą Zoe, która przypomina taką, no wiecie, Sydney jeszcze z czasów Akademii Wampirów, totalna służbistka, wiecie o co chodzi. Także w ogóle ponadto dochodzi do tego sprawa rozwodowa jej rodziców, którzy walczą o prawa opieki nad Zoe. No i ten moment kulminacyjny, do którego dochodzi już tradycyjnie dla tej serii pod sam koniec, okej, jest trochę przewidywalny, ale naprawdę wydaje mi się, że tak wgniata fotel i to totalnie naprawdę nie mogę doczekać, co tam dalej się wydarzy, także jak widzicie, dzieje się w tej części naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo i choć dzieje się dużo, to jednak mam wrażenie, że tym najważniejszym wątkiem akurat tutaj był wątek miłosny, który przebija się tak bardzo, bardzo mocno przez kartę tej powieści. Adrian i Sydney bardzo dużo uwagi sobie nawzajem poświęcają, starają się spędzać ze sobą coraz więcej czasu, starają się ukrywać ten związek przed światem, co nie jest do końca takie proste, chociażby z uwagi na Jill, która z wiadomych względów siedzi w głowie Adriana. Także wiecie, mamy tu taką zakazaną miłość, zakochaną parę, która planuje sobie jakieś tam różne ucieczki w różne miejsca. Jest to coś fantastycznego, taka wiecie, współczesna wersja trochę Romeo i Julia, bo mamy tutaj właśnie takie osoby z dwóch różnych światów, z dwóch różnych środowisk. Mamy Moroja i mamy alchemiczkę. Ten związek w ogóle nie powinien istnieć, a jednak istnieje wbrew wszystkiemu. Bardzo mi się to podobało i mam nadzieję, że nie skończy się to jakąś tragedią, tylko że skończy się to happy endem pewnie za ileś tam kolejnych tomów, bo nie wiem w sumie ile tych tomów ma wyjść, ale w każdym razie podobało mi się i to bardzo. Chociaż no okej, było tak tutaj trochę ckliwie, ale uważam, że mimo wszystko warto ten tom przeczytać, bo mimo wszystko był naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry, po prostu fantastyczny, chyba najlepszy z dotychczasowych. Po Magii Indygo, wiecie, nie miałam specjalnych oczekiwań względem Kronik Krwi i niespecjalnie czekałam na kolejne tomy. Jak wiecie, długo zbierałam się do Serca w płomieniach, tak marudziłam, Matko Boska, jestem za stara, już w ogóle tego cyklu nie kumam, nie powinnam tego czytać, bo jeszcze skrzywdzę Richelle Mead, a tutaj kurczę, po przeczytaniu Serca w płomieniach chcę więcej, chcę naprawdę więcej, nie mogę się tego doczekać. Jeżeli chodzi o warsztat Richelle Mead, no nie ma sensu, żebym się nad tym no rozgadywała, bo wiecie doskonale, jak ona pisze, że pisze naprawdę fajnie, że pisze tak bardzo lekko, że kreuje naprawdę bardzo fajne postaci, super buduje dramaturgię i tak dalej, także to się w ogóle nie zmieniło. Richelle Mead jest naprawdę po prostu obłędna, jest obłędną autorką, bardzo ją kocham i w ogóle chciałabym, żeby stworzyła kiedyś Akademię Wampirów, tak wiecie, pisaną no z perspektywy Dymitra, to byłoby coś, chętnie bym to przeczytała i jeżeli teraz uważacie, że ten cały mój spam mrozem, to wiecie po prostu, że tutaj zaczynam przeginać, no spamując was mrozem, bo co chwilę tylko mówię mróz, mróz, parabellum, parabellum, to dobrze, że nie znaliście mnie za czasów, gdy czytałam Akademię Wampirów, bo wtedy po prostu miałam taką fazę na Dymitra Bielikowa, że no pikuś ten, przepraszam, jaki pikuś, widzicie, nie wiem co mówię, że mróz to przy tym wszystkim pikuś, Bo to było naprawdę bardzo uciążliwe dla mojego otoczenia, chyba jeszcze bardziej niż teraz moja obecna fascynacja mrozem, bo jak się w coś wkręcę, to wkręcę się na maksa, ale widzicie, to jest kompletnie niepotrzebna dygresja, także wiedziałam, że będę gadać głupoty, bo jestem w tym tak naprawdę mocno zakochana, że już nie kontroluję tego, co mówię. Także może podsumowując to wszystko, Serce w płomieniach polecam Wam naprawdę bardzo, ale to bardzo gorąco. Moim zdaniem to najlepsza część całego tego cyklu, całych tych wszystkich kronik krwi, no coś po prostu fantastycznego. Niestety mój egzemplarz wędruje do Kamili, której kiedyś tam wcześniej wysłałam Magię Indygo, bo napisała do mnie na fejsie z zapytaniem coś o Magię Indygo, więc stwierdziłam, chcesz to bierz, nie chcę mieć tej książki, bo była po prostu okej. No i wtedy też pomyślałam sobie, pewnie będę czytać w Serce w płomieniach, no to oddam Kamili Serce w płomieniach, bo czemu nie? Teraz po przeczytaniu tej książki niespecjalnie chcę się z nią rozstawać, ale obiecałam Kamili, więc Kamilo, do Ciebie wędruje mój egzemplarz Serca w płomieniach, a do Was powędrują egzemplarze ufundowane przez moje ukochane wydawnictwo Nasza Księgarnia, najlepsze wydawnictwo na świecie. Bardzo Was tam wszystkich kocham i pozdrawiam. Także do Was powędrują te książki, bo właśnie ogłaszam konkurs z książkami Serce w płomieniach. Mam dla Was dwa egzemplarze. Aby wziąć udział w tym konkursie, trzeba subskrybować mój kanał. Nie obrażę się też za polajkowanie mojego fanpage'a na fejsie, ale to akurat nie jest obowiązkowe. Oraz oczywiście odpowiedzieć na pytanie. I to pytanie, no nie ukrywam, że będzie skierowane właśnie do fanów twórczości Richelle Mead, bo nie ma sensu, raz jeszcze to podkreślam, żebyście czytali Serce w płomieniach, nie zapoznawszy się z tym, co działo się poprzednio, w poprzednich tomach. Także pytanie konkursowe brzmi, którą książkę, a nie serię Richelle Mead lubicie najbardziej i dlaczego? Jeżeli chodzi o mnie, to tak zdradzę Wam, że to jest chyba w Szponach Mrozu, bo tam właśnie pojawia się Adrian i tam zaczyna się coś tam dziać. Adrian, Rose, Dymitr, wiecie, dzieje się, jest fajnie. Także to jest moja ulubiona książka. Ciekawa jestem, która książka jest Waszą ulubioną. Także odpowiedzi wpisujcie w komentarzach poniżej. Konkurs będzie trwał tydzień. Za tydzień wybiorę dwie osoby, które udzielą dwóch najciekawszych odpowiedzi moim zdaniem, do których powędrują te dwa tomy. Raz jeszcze podkreślam, ufundowane przez wydawnictwo Nasza Księgarnia. Raz jeszcze w ogóle Was tam bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojej dzisiejszej recenzji, właściwie nie recenzji, tylko paplania, za ogarnięcie tego mojego chaosu dzisiejszego. Serce w płomieniach kocham i to przeogromnie, naprawdę po prostu coś cudownego. Także to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego wszystkiego i do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa!